Witam, tutaj Coën z tej strony. Dziś chciałbym wam pokazać, co znalazłem u interesującego w plikach gry Wiedźmin jeden edycja rozszerzona. Wczoraj wieczorem nudziło mi się troszkę i pogrzebałem. I znalazłem aplikację Djinni, czyli inaczej Djinn. Jest to część silnika Aurora, na którym powstawał Wiedźmin jeden. W tej aplikacji możemy robić swoje własne przygody, ja się na tym totalnie nie znam, ale pokażę wam, co ciekawego znalazłem i odwiedzimy parę lokalizacji z wolnej kamery. Zapraszam do odcinka. Pierwsze co robimy, wchodzimy w folder z Wiedźminem jeden i wchodzimy w folder System. W tym folderze znajdują się pliki do Djinni. Wchodzimy w Djinni i wyświetla nam się aplikacja, w której możemy modować swoje własne przygody. Więc tak, jesteśmy w aplikacji Djinni. Tutaj teraz mamy taki panel jakby sterowania, nie wiem jak to nazwać. I żeby odpalić jakąkolwiek grę, znaczy jakąkolwiek, po prostu Wiedźmina, żeby odpalić go, trzeba wejść w Game i Play. Teraz nam się otwiera gra. Wam, jak wy otworzycie to pierwszy raz, to wam to będzie trochę inaczej wyglądało, po prostu wam się odpali zwykła podstawka. Ja odpaliłem Maskaradę, mod do Wiedźmina. Ja go trochę sobie przewinę, żeby po prostu przejść do zapisanych stanów gry. Więc tak, odpalamy sobie gierkę. Ja, u mnie to będzie stan gry w Zimie Klasztornej. Choć sobie mogło być Podgrodzie, tak szczerze. Ale niech będzie Wyzima Klasztorna. <clears throat> I teraz pokażę wam rzecz, która no jest po prostu zarąbista. Jak to komuś się uda to zrobić, takiego moda wgrać, nie wiem, stworzyć, to po prostu nawet mogę mu zapłacić. Znalazłem taką opcję w kamerze. Możemy wejść sobie w Game, Camera, Unlocked. I teraz patrzcie, co się dzieje. Sobie przybliżę troszkę. O. I co mamy? Wiedźmin nie jest ani po boku, ani ogólnie jest po środku, to nie? I wygląda to znakomicie. Osoba, która kiedykolwiek by chciała zrobić takiego moda, no niech to robi, bo, bo to dodaje jeszcze w ogóle le-, lepszego, lepszego widoku i wizu-, wizualizacji tej gry. I żeby teraz przejść sobie do, żeby teraz sobie przejść do y, gry na pełny ekran, klikamy Alt Enter. I jest jeszcze druga opcja, Game, Camera, Free Fly, czyli możemy sobie lecieć.
Pana Geralta. Chyba że możemy sobie jeszcze grać w F P S. Ciekawe, jak się walczy. I dużo innych rzeczy, które serio możecie sobie zrobić sami. Osoba, która zrobi moda z taką kamerą, to naprawdę róbcie to. Serio. Bo to, no to będzie naprawdę fajne.
To też zmieni trochę pogląd na, na osoby, które nie lubią na przykład grać w stare gry, a takie coś naprawdę fajnie umili y, oko. Jeżeli podobał Ci się film, a myślę, że Ci się spodobał. <laughs> Nie no. Y, mam nadzieję, że podobał Ci się film. Jeżeli Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Y, Troszkę, troszkę godzin spędzonych przy tym, nie powiem, że nie, bo y, wczoraj chyba zacząłem o dwudziestej, a skończyłem o piątej w nocy, żeby trochę się pobawić w tym. I y, nie myślałem, że znajdę coś jeszcze w tej grze, bo dużo rzeczy już naprawdę, naprawdę dużo rzeczy już jest z tej gry wyprute. Tak, chodzi mi oczywiście o to, że już y, ludzie znaleźli easter eggi, znaleźli jakieś różne inne rzeczy. Nie sądziłem, że znajdę takie coś. I to może nawet, jeżeli to oczywiście gdzieś pójdzie dalej, to ludzie zdolni do robienia danych rzeczy mogą robić dalej jakieś zarąbiste mody, nawet, kurczę, ulepszać tą grę. Bo ta gra nie jest idealna, ale fabuła i, i dźwięk naprawdę robi swoje. Mam nadzieję, że osoby serio zdatne i uzdolnione coś zrobią w tym kierunku. I tak jak już mówiłem chyba trzeci raz, niech ktoś w końcu zrobi moda na kamerę, bo to naprawdę zrobi dużą też robotę. I na pewno wydaje mi się, że jeżeli miałby być nawet jakiś remaster, to wydaje mi się, że taka kamera też na pewno byłaby w takim czymś, a nie byłaby po boku. Bo zupełnie to inaczej wygląda, od razu lepiej odświeżone takie. Więc jeżeli jeszcze raz wam się podobał film, to wiecie co robić. Do widzenia i do następnego.